Dlaczego większość analityków biznesowych nie ogarnia? Skąd mi się to wzięło? Czy coś w tym jest? I czy Ty należysz być może do tej grupy? To sobie sprawdzimy właśnie w tym odcinku, który jest pierwszym z serii odcinków, które będą traktowały o fundamentalnych kompetencjach każdego analityka biznesowego, takiego porządnego analityka z prawdziwego zdarzenia. A dzisiaj poruszymy sobie właśnie ten temat, dlaczego tak jest, że większość analityków nie ogarnia. Powiem Ci też w tym odcinku, jak to było, kiedy porównałam odpowiedzi w rozmowach rekrutacyjnych z kilkudziesięcioma analitykami, z którymi rozmawiałam przez ostatnie miesiące, z odpowiedzią, jakie na te same pytania rekrutacyjne udzielił mi Chat G P T. Czy sztuczna inteligencja już odpowiada lepiej niż analitycy na rekrutacji? Zapraszam Cię do tego odcinka. Jeśli widzimy się po raz pierwszy, to nazywam się Hanna Gruzdowska, prowadzę Analiza I T, jest to strona, kanał, ale też jest to firma, która świadczy usługi szkoleniowe. Przeszkoliłam sześć tysięcy analityków biznesowych w ciągu ostatnich lat, bo analizą biznesową zajmuję się od dwa tysiące dziesiątego roku i mam też już ponad dziesięć kursów online, w których uczę analityków, jak się rozwijać. Tematem tego odcinka, który jest jednym z serii, będzie to, dlaczego tak jest, że większość analityków biznesowych nie ogarnia. I teraz skąd mi się wzięło takie stwierdzenie w ogóle, że, że tak jest? Ostatnio miałam kilka różnych sytuacji, które pokazywały mi pewne zjawiska. Między innymi takie, że nie wystarczy zostać zatrudnionym na stanowisko analityka biznesowego, co więcej, nie wystarczy pracować wiele lat na tym stanowisku, żeby rzeczywiście mieć kompetencje analityka biznesowego, czyli stanowisko i praca to jedno, a te, te kolejne rzeczy, czyli kompetencje to coś innego. Między innymi, co mnie skłoniło do tego? Kiedyś zadałam pytanie analitykom biznesowym pracującym w różnych zespołach, czy oni mają gdzieś spisany i w jaki sposób zakres funkcjonalny dla swojego komponentu, dla swojego zespołu. I połowa z tych osób, która była stosunkowo nowa w firmie, ale niekoniecznie w tym zawodzie, nie rozumiała w ogóle, o co ja pytam. Próbowałam to wytłumaczyć z różnych punktów widzenia, ale okazuje się, że po prostu czasami nie mamy wspólnego y, takiego y, fundamentu, na którym możemy budować wspólne zrozumienie, więc y, to jest jedna rzecz. Po drugie, y, też zdarzały mi się ostatnio sytuacje, w których był analityk biznesowy, który rzeczywiście posiadał kompetencje, ale na przykład y, w pewnych obszarów w ogóle nigdy nie dotykał i nie wiedział, jak to dopasować do reszty umiejętności analitycznych. Na przykład discovery phase, jak to spiąć z tą analizą, która jest opisana w BABOK Guide. Dlatego takie sytuacje też się zdarzają.
I skąd jeszcze wiem, że jest wielu takich analityków, którzy nie ogarniają? Przez ostatnie miesiące bardzo intensywnie przeglądałam C V i prowadziłam rekrutację na analityków biznesowych i w tych C V czasem wynika, z tych C V czasem wynikało, że osoba jest na wysokim stanowisku, jest seniorem, czasem nawet jest liderem, pracuje w analizie biznesowej przez wiele, wiele lat. No i też taka często optymistycznie nastawiona szłam na rozmowę rekrutacyjną, natomiast tam padały takie pytania, które tak naprawdę powinnam zadawać juniorowi i na te pytania nie padała prawidłowa odpowiedź. Więc to jest też takie częste zjawisko, które się widzi, że mimo tego, że te osoby są analitykami i pracują na tym stanowisku od długiego czasu, to nadal brakuje tych takich podstawowych umiejętności. Czasami też widzę takie komentarze, jakieś takie rozczarowanie z, płynące z ust czy to programistów, czy to architekta, który na przykład stwierdza, że analityk biznesowy nie jest w stanie mu pomóc w określonych zadaniach, więc lepiej już będzie, jeśli on sam to wykona to zadanie, na przykład zbierze pewne informacje albo przygotuje pewną analizę. I to już jest taka naprawdę czerwona lampka, która sygnalizuje, że analityk tutaj nie dostarcza wartości do tego zespołu i tymi kompetencjami, które ma obecnie, to one są niewystarczające. Te, ten taki narzędziownik, który ma, jest za mały albo właśnie nie posiada tych elementów, które by były potrzebne w firmie. Co jeszcze? Z rekrutacji i ze szkoleń. Też bardzo często widać, kiedy rozmawiam z wieloma analitykami, że potrzebujemy naprawdę systematyzować bardzo duże podstawy. I to się tyczy zarówno osób nowych w branży, tu jest to w pełni zrozumiałe, jak i analityków, którzy pracują już jakiś czas, czy pracują nawet wiele, wiele lat. W szczególności jeśli jest to w jednej firmie i te osoby się tak jakby dopasowały do życia w tej organizacji, ale niekoniecznie uzupełniały sobie wiedzę ogólnie na temat analizy biznesowej i przez to też myślę, że nie radzą sobie w wielu różnych sytuacjach, są one dla nich wyzwaniem, są stresem, nie wiedzą, jakie zrobić tutaj kolejne kroki. Pokazały mi to też różne wizyty w firmach, które pokazują, że ktoś, kto uważa swoje kompetencje też za dość wysokie, jednak powoduje pewne problemy w firmach, które by się nie pojawiały, gdyby ta wiedza czy kompetencje rzeczywiście tam były. I to są różne takie sygnały z rynku, które sygnalizują, że wielu z tych analityków, z których, których spotykam, nie ma tych takich podstawowych kompetencji mimo wielu, wielu lat doświadczenia. I teraz jakie są powody takiej, takiej sytuacji? Po pierwsze to jest to, że mamy niski próg wejścia do analizy biznesowej. Bardzo wiele osób po prostu może bardzo szybko znaleźć pracę analityka biznesowego. Wiem, że niektórym zajmuje to sporo czasu i faktycznie trzeba się naszukać, trzeba nad tym popracować, ale zdarzają się też takie sytuacje, że na przykład szef wprost mówi, że od kogoś nie oczekuje wiedzy analitycznej i wcale jej nie będzie sprawdzał, ani weryfikował, ani oczekiwał w, w następnych, w następnych tygodniach czy miesiącach. No i to powoduje, że Ktoś sobie obniża też poprzeczkę, że nasze otoczenie też obniża trochę poprzeczkę, bo nie oczekuje od nas tego, że będziemy ekspertami w tym obszarze, w jakim jesteśmy. Po drugie jest też to, że wielu menadżerów czy zespołów nadal nie ma takiego doświadczenia w pracy z analitykami biznesowymi, mimo tego, że ten zawód staje się coraz bardziej popularny, ale jednak dzięki, czy przez ten brak doświadczenia w tej współpracy, to naprawdę oni nie wiedzą, czego mogą od analityka oczekiwać, a z drugiej strony analityk chce się dopasować do oczekiwań, których tak naprawdę nie ma po tej drugiej stronie, albo one są nie takie, jakie być powinny. No i w związku z tym ta poprzeczka do kompetencji analitycznych nie jest zawieszona odpowiednio wysoko. Więc rzeczywiście tak też może być. Wiele osób w analizie biznesowej nadal jest stosunkowo młodych stażem, czyli dziesięć lat plus doświadczenia w analizie biznesowej to jest mniejszość tych analityków, która obecnie jest na rynku. Większość jest właśnie poniżej dziesięciu lat doświadczenia, więc ciągle gdzieś tam się rozwijamy i, i zdobywamy to doświadczenie. Zdarzają się też takie sytuacje, że analityk tak bardzo się skupia na tym, żeby zastosować ten szablon, który ma tutaj przygotowany, że zapomina o tym, że koniec końców chodzi o dostarczenie wartości. I też przez to tworzy takie doświadczenie w firmie, które powoduje, że ludzie nie wiedzą, po co ten analityk jest, czy on tworzy dokumenty, ja nic z tego nie mam, po co, po co w zasadzie to, to jest wykonywane. No i y, też czasami sami od siebie, mam wrażenie, nie oczekujemy. Zdarza się tak, że na przykład rozmawiam z analitykiem, który ma dziesięć lat doświadczenia czy siedem w analizie biznesowej, nie przeczytał ani jednej książki na temat analizy biznesowej, czyli ani nawet tyle sobie gdzieś tam trudu nie zadał. No i też brakuje często w ludziach takiego ognia, takiego pożądania wiedzy do tego, żeby rzeczywiście zgłębiać ten zawód, którym się zajęli. Oczywiście zrozumiałe jest to, że nie zawsze każdy ma dużo czasu, będąc na różnych etapach kariery. Jest też wiele obowiązków poza pracą, więc jak najbardziej jest to zrozumiałe. Też myślę, że często to otoczenie nam błędnie sygnalizuje, co tak naprawdę jest oczekiwane od analityka biznesowego. Otoczenie czuje, kiedy nie ma wartości, ale nie jest w stanie nazwać, jakie umiejętności, jakie artefakty, jakie narzędzia, jakie techniki powinieneś stosować i trudno jest to przekazać. Natomiast czuje, że tam nie ma wartości, ale nie jest tym pierwszym punktem, który powinien Tobie mówić, czego powinieneś się nauczyć, bardziej jakie rezultaty powinieneś dostarczać, ale często jednak wiesza tą poprzeczkę zdecydowanie za nisko. No i, i właśnie ten taki brak wymagań i od innych, i od siebie powoduje, że my gdzieś tam stajemy na takim poziomie, który jest zdecydowanie za niski, ale jednak odczuwamy w związku z tym dużo dyskomfortu w postaci takiej, że na przykład czujemy, że nas zespół nie szanuje, nie doceniają naszej pracy, nie, nie mamy do końca świadomości, z czego to się bierze, ale gdzieś tam odbija się to właśnie o te takie kompetencje analityka.
Żeby sprawdzić, czy to jakkolwiek pasuje do Ciebie, to zapraszam Cię tutaj do wykonania testu. Testu trzydziestu pytań, w którym sprawdzisz sobie, jak wygląda Twoja wiedza na różnych poziomach, czyli na poziomie juniora, na poziomie mida i na poziomie seniora. Jestem ciekawa, czy to będzie adekwatny wynik do tego, co rzeczywiście masz teraz w swoim C V, czy znasz już te wszystkie podstawy, które powinieneś znać, czy jesteś na odpowiednio wysokim poziomie, jeśli chodzi też o te pytania, kompetencje, tak właśnie jak tutaj też firma Cię zaklasyfikowała. Więc jeśli jesteś ciekawy czy ciekawa, to zapraszam Cię do wykonania tego testu. A tak jak wspominałam, te nagrania będą tworzyły serię dotyczącą takich fundamentalnych, ale też bardzo kompleksowych kompetencji analityka biznesowego, więc już w następnym odcinku podpowiem Tobie trzy sposoby, które w mojej sytuacji rzeczywiście działają i pomagają mi cały czas rozwijać się jako analityk biznesowy. Te trzy sposoby poznasz już w następnym nagraniu, w którym widzimy się za kilka dni. Dzięki bardzo i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No dobra, to jak to było z tym czatem G P T? Zadałam mu dokładnie to samo pytanie, jakie zadawałam wielu analitykom biznesowym na rozmowie rekrutacyjnej i czat G P T odpowiedział najlepiej.